Hej, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale i w kolejnym vlogu z Krakowa. Jest już po weekendzie, dokładnie jest wtorek, więc Krystian i Halinka już sobie pracują, a my nie mogłyśmy zrobić nic innego w tak piękną pogodę, jak wybrać się po prostu na spacer i widzicie, w jak piękne miejsce trafiłyśmy. Ma być dzisiaj 26 stopni, także korzystamy z pogody, korzystamy z wolnego. Powiem Wam szczerze, że mimo że ten wyjazd nie był planowany, nie był taki, wiecie, wypoczynkowy, to zdałam sobie sprawę po tych kilku dniach, że potrzebowałam takiego odpoczynku, wyrwania się właśnie z domu, zmiany otoczenia, ale mimo to po tych kilku dniach zdałam też sobie sprawę z tego, dlaczego przeprowadziliśmy się z Krakowa na wieś, bo słyszycie w tle pewnie samochody, samoloty, bo w sumie mieszkamy niedaleko lotniska, także po prostu hałas, hałas, hałas. A co więcej, jak próbowaliśmy się w niedzielę przemieścić z punktu A do punktu B i była to odległość chyba 3 km, to zajęło nam to 30 minut, więc mimo że w Krakowie wszystko jest blisko, to wszystko jest daleko. Co, w wózku jest lepiej? Dobra, wsiadamy do wózka i jedziemy dalej. Stwierdziłam, że wejdę jeszcze do galerii, bo jestem tutaj niedaleko i wstąpię do Smyka. Spróbujemy Nadię nauczyć picia z biboxa, bidonu, nigdy nie wiem, jak to się nazywa, bo z butelki totalnie pluje po prostu. Woda z butelki jest B. Jedynie idzie z kubka, ale z kubka to nie chodzi wtedy o picie wody, tylko o plucie, więc będziemy próbować.
Zamykają się.
Tak wygląda w tym momencie już jeżdżenie w galerii, czyli schody już nie dla nas, tylko winda. Możemy już zdjąć tą pieluszkę, bo ja ją przykryłam, żeby jej nie opaliło za bardzo, bo naprawdę konkretnie praży słonkiem. Jest i Smyk, no i są biboksy. W końcu wiem, jak nazwy poprawnie wymówić. Który panienka wybiera, co?
Który się pani podoba? Mi się podoba ten różowy, taki limonkowy, ten niebieski. I tak. <gasps> Ej, to kosztuje tyle? 67 zł? Kurczę. Ja byłam pewna, że to jest kwota 29. Tak wzrosła cena, czy w Smyku stacjonarnie takie drogie? Aż to sprawdzę na internecie. Dzwoniłam do Krystiana o poradę i mówi, nie bierz, zamówimy na Allegro, będzie taniej, mamy smarta i tak dalej. No ale popatrzcie, jak ja mam jej to wziąć? Jak ja mam jej to wziąć? Także padło na... Ojć! O, lepsze światło. Także padło na kolor różowy, bo stwierdziłam, że i tak mamy najwięcej różowych rzeczy. I idziemy do kasy. Słuchajcie, przelałam jej to wrzątkiem z termosu, który miałam do mleka, żeby było jakkolwiek wyparzone, żeby dać jej już pić i patrzcie, ja w to nie wierzę. Ona to po prostu za pierwszym, w tym momencie już się bawi, ale za pierwszym razem zaczaiła i wypiła naprawdę sporo wody. Kurde, jestem taka dumna. Nie spodziewałam się, że to zadziała, bo wiecie, mieliśmy tą taką butelkę z Twist Shake'a z rurką, ale ta rurka była twarda. A tu jest całkowicie miękka i ona za pierwszym razem ogarnęła i wypiła naprawdę sporo wody. A my się w tym momencie zbieramy już w stronę wyjścia do domu. Dobra, pani, bo ty już nie pijesz, będziesz cała mokra. No już, masz. No już, masz, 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 masz. Chyba mamy nową zabawkę, bo nie da się jej odebrać tego. Beznadziejne jest to przejście, żeby dojść do windy, musimy przejechać przez parking. Nie, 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 nie puszczaj, trzymaj. <laughs> A, proszę, no masz. Matko, jakie złości. Co to? Co to jest? Zobaczymy, czy będziesz jadła, czy tak jak wczoraj. No i co? Tylko ziemniak jest dobry? No nie zadowoli tego dziecka niczym. Tylko tego ziemniaka słodkiego jadła.
A mi ścignęło z jedzeniem. Ej, czuję taki głód, ale dobrze, jeszcze pizzę sobie zrobię.
Ja też. A, taką pizzę.
Ja pierdzielę, jak się obudziła! No, przytula się, jest słodko, ale pizza? Oj, kochanie.
Gdzie jedziemy?
Nadia.
<laughs> Krystian, gdzie jedziemy? Gdzie mnie zawozisz?
Do domu ja ci biorę.
Tak?
Tak.
To czemu wpisujesz adres inny?
Kazałaś mi wpisać.
Dobra, nie mówiłam wam, bo... No bo wam nie mówiłam, nie było okazji, w ogóle niewiele dzisiaj nagrywałam. Ale o, Nadia przerywa, że jednak, żeby tego nie nagrywać, żeby jednak tego nie mówić. Dziś jest dzień, na który bardzo długo czekałam. Cały okres karmienia piersią, plus później jeszcze oczekiwanie na termin, bo jak już się za to zabrałam, to okazało się, że czeka się na wolny termin 2 miesiące. Ale dziś już jest ten dzień. Za 15 minut idę na zabieg powiększania ust. Przyznaję, że się boję. Ja przez bardzo długi czas bałam się igieł do tego stopnia, że mdlałam. W ciąży się troszeczkę do tego przyzwyczaiłam, więc może ten strach już nie jest taki duży, ale mimo wszystko jednak w tych okolicach ust okropnie to boli, także zobaczymy, jak to będzie. Wy się w Q&A, Krystian idzie z lodem. <laughs> Wy się już kiedyś pytaliście mnie na Q&A, czy powiększałam usta i wtedy też <laughs> wtedy wam powiedziałam, że nie, ale że na pewno kiedyś to zrobię. Ja już byłam wtedy zapisana na ten termin.
Cięcie. Kupiłem sobie swojego ulubionego loda Solo. Taki wodnisty.
Dziwny typ, nie? Ale jak jesteś nastawiony na to, że zaraz wychodzę?
To, że zaraz wychodzisz, to bardzo dobrze.
<laughs>
Ale to, że wychodzisz właśnie zrobić sobie usta, jestem bardzo negatywnie nastawiony.
No.
Nie chcę, żebyś sobie tego robiła. Naprawdę, jak już nie chcę,
Ale ja wiem, że nie chcesz,
ale masz pieniądze, rób z tym, co chcesz, tak naprawdę, no.
Rozmawialiśmy na ten temat już milion razy, tak no.
Miałem powiedzieć, że ja tego nie będę dotykał, ale no będę. <laughs> Mogę cię zawieźć bezpośrednio do kościoła.
Chcę do łazienki ze stresu. Nie, dziękuję, wytrzymam. Ej, zaczynam się naprawdę stresować. I zaczyna mi się robić ciepło. Aż mi ciarki wychodzą na rękę.
Jeszcze możesz uciec.
Nie mogę.
Możesz.
Teraz na poważnie lecę. <laughs> Ostatni raz, dawaj. <laughs> Fajnie było? No, to idę.
Zajebiście.
Hej, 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 mamy już kolejny dzień. Od razu mówię, że nie nagrałam się wczoraj, bo rozładował mi się aparat. Zapomniałam go wyłączyć w czasie zabiegu i mi się rozładował. A podczas zabiegu nie dostałam pozwolenia na nagrywanie, ale efekt wygląda tak samo jak świeżo po zabiegu i ja się długo zastanawiałam, czy w ogóle wam się pokazywać, tak, bo wydaje mi się, że się przerazicie. Ale stwierdziłam, dobra, może ktoś się zdecyduje, to żeby nie był przerażony swoim efektem, to uwaga, 3, 2, 1.
<laughs> No więc jak to Krystian od wczoraj na mnie mówi, kaczka, usta są bardzo spuchnięte jeszcze, ja to ogromnie czuję, że to nie jest ten efekt, który ma być. Zresztą minęło ile? No paręnaście godzin dopiero od zabiegu. Wczoraj nawet jakbym chciała wam nagrać relację, to szczerze powiedziawszy po tym znieczuleniu nie za bardzo byłam w stanie tak mówić, no może nie do końca, może trochę przesadzam, ale ciężko mi się funkcjonowało, ciężko mi się jadło, piło, cokolwiek, miałam tutaj po prostu całą twarz znieczuloną. I opowiem wam może troszeczkę o zabiegu. Tak jak mówię, nie mogłam nagrywać, ale jak to później Ania powiedziała, może nawet lepiej, że tego nie nagrywałaś, bo byłaby jazda. Mówiłam wam w samochodzie, że ja mdlałam na widok igieł i tak dalej. Trzymałam się bardzo długo, całą górną wargę totalnie bez bólu, nawet się nie ruszyłam, dostałam też takie piłeczki, wiecie, do gniecenia, więc totalnie bez problemu, ale w dół jak mi się wbiła, zrobiło mi się tak nagle ciepło. Najpierw się nie odzywałam, bo stwierdziłam, kurczę, normalna reakcja, w sensie, że dla mnie normalna reakcja, bo ja tak reaguję na igły, że leżę, no to co więcej możemy zrobić, zaraz mi przejdzie. No ale wbiła się drugi raz i tak mówię, kurczę, nie czuję się najlepiej. Miała taki fotel, że mi tak podniosła nogi, że miałam je do góry. No i co chwilę pyta, czy lepiej, czy lepiej, a u mnie jak na złość było coraz gorzej. Ta jej asystentka przyniosła mi jej szklankę wody. Ja mówię, jak ja mam się tego w ogóle napić? Ona tak mówi, spokojnie, najwyżej się poleje. No i rzeczywiście polałam się cała po sukience, no bo jednak nie czułam w ogóle ust. W pewnym momencie miałam taki, tak mną szarpnęło wręcz na wymioty. One zaczęły panikę szukać jakiegoś kosza, ale ja mówię, spokojnie, dojdę do łazienki. Nagle tak sił dostałam, jak wcześniej nie byłam w stanie bardzo szklanki trzymać, tak mówię, dojdę do łazienki. Doszłam do łazienki i zwymiotowałam, rozumiecie? Więc jestem chyba pierwszą osobą w życiu, która zwymiotowała od powiększania <laughs> ust. Tak mi było strasznie wstyd. Ja je tak tam przepraszałam. One mnie cały czas uspokajały, że spokojnie, że widocznie tak organizm zareagował na stres, bo to od stresu wszystko było. To nie jest tak, że wiecie, aż tak bolało. Chociaż nie powiem, dół mnie już bolał, ale to dlatego, że już znieczulenie powoli puszczało. Obawiałam się większego bólu, więc nie było źle. Ostatecznie mam 0,8 ml, ja się totalnie nie wtrącałam w to, ile ma być. Powiedziałam, że chcę efekt naturalny. Czy polecam, czy zrobiłabym to drugi raz? Wczoraj jak pisałam z moją siostrą, to jej powiedziałam, że nie. Ale zaraz później już zapomniałam o tym, jak wymiotowałam, jak się czułam i tak dalej. Ale obstawiam, że jak już będzie ten taki efekt końcowy, jak się już przyzwyczaję też do nowego wyglądu, no bo nie oszukujmy się, to zapragnę po raz kolejny. No zobaczymy. Na ten moment nie mogę nawet powiedzieć, czy polecam, czy nie polecam. Na pewno polecam, jeżeli chodzi o osobowość Ani i tak dalej, ale na efekt końcowy musimy poczekać wszyscy. Zastanawiam się też, czy zaczekać te parę dni na efekt końcowy, żeby was nie przerazić tym, co jest w tym momencie, bo obawiam się, że mogę wiele osób zniechęcić na ten moment. Także jak wy to oglądacie, to tamta część vloga była nagrywana już tydzień temu, ja już jestem w domu. No i co? Widzimy się za chwilę. Hej, mamy niedzielę, czyli tak wyglądają usta piątą dobę po zabiegu. Wydaje mi się, że coraz bardziej przypominają efekt końcowy, chociaż na pewno nie jest to jeszcze efekt końcowy, dlatego że czuję tutaj jeszcze takie grudki, gdzie wcześniej były dosłownie w całych ustach, one się rozchodzą to jakby, Więc wiem, że to jeszcze zejdzie. Usta są jeszcze bardzo wrażliwe, dolnej wargi praktycznie nie jestem jeszcze w stanie dotknąć, bo dla jasności to też nie jest tak, że tylko zabieg jest bolesny, a później hulaj dusza. Nie, <laughs> później jest jeszcze gorzej moim zdaniem. Na drugi dzień to mi się płakać z bólu chciało, więc wydaje mi się, że nie jest źle. Ja się już tak na siebie napatrzyłam, że w tym momencie jak widzę poprzednią część filmu, to się zastanawiam, jak ja mogłam mieć takie małe usta. Mi się bardzo podoba. Odpowiadając na wcześniejsze pytanie, czy polecam i czy zrobiłabym to ponownie, dziś już mówię, że tak, podoba mi się bardzo efekt końcowy, podoba mi, znaczy to nie jest efekt końcowy, na ten moment bardzo mi się podoba, więc jak na ten moment mi się podoba, to będzie chyba tylko lepiej. Ból jakoś przeżyję, chociaż no na razie nie będę potrzebowała tego drugi raz, więc zobaczymy, nie ma co mówić. A na ten moment kończę już ten film, bo zatrzymuje mnie przed kolejnymi rzeczami i do zobaczenia w kolejnym, który będzie naprawdę niebawem, bo już czeka tak naprawdę na dodanie.